Cześć, z tej strony diim dwa i dzisiaj łapiemy kolejny system. Tym razem jest to system energii. System, którego tak naprawdę bardzo mało osób korzysta. Większość są to wysokolevelowe postacie. Dlaczego? System energii daje nam możliwość dodatkowych bonusów do dziesięciu procent. I nie jest to wcale taka tania sprawa, jak mogłoby się wydawać. Kryształ energii do wytworzenia jest całkiem w porządku, jednak moim zdaniem ilość tego, jaką otrzymujemy, jest troszeczkę malutka. Potrzebujemy trzydzieści odłamków energii, dlatego też teraz robię odłamki energii, żeby pokazać Wam, jak się przerabia na kryształ energii. Pierwszy kryształ energii otrzymujecie w stuprocentowej pewności, czyli tak naprawdę możecie zrobić postać, wyekspić jej trzydziesty piąty, bo system jest od trzydziestego piątego poziomu, no i przekładać, ale czy to ma sens? No właśnie. Wszystko dzieje się u alchemika, u tego dziada, co teraz widzicie i widzicie na miniaturce. Pasek energii jest na sto dwadzieścia minut i ma dwa rodzaje. Jeśli zasoby kryształu spadną poniżej piętnastu procent, zmienia się na zielono-żółty, jeśli jest pełny, to jest niebiesko-fioletowy. Czas trwania na to dwie godziny. Natomiast, natomiast jak to działa? Z tego względu, że ja z tego nie za często korzystam, jednak z moich obserwacji wynik jest taki, że mając dziesięć tysięcy H P ekwipunek bonusowy z E Q, dostaniemy na przykład z dziesięciu dziesięć procent, czyli tysiąc H P więcej. Tyczy się to wszystkich bonusów, które mamy w ekwipunku, czyli jeśli mamy sześćdziesiąt procent A B S-u, dostaniemy sześć procent na dziesięciu procentach i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli mamy sto procent na diabły i wrzucimy sobie taką kryształ energii dziesięć procent, otrzymamy dodatkowe dziesięć procent na diabły. Bonusy nie naliczają się od bonusów tych, co są w statystykach, czyli zwiększenie inta jest możliwe, jeśli mamy na przykład tarczę, broń, dwanaście inta. Jeśli mamy plus dwadzieścia cztery inta, prawdopodobieństwo, że wzrośnie nam na kryształku dziesięć procent int o dwa punkty jest duża, więc można jeszcze tego inta gdzieś tam dodatkowo sobie dorzucić. Mając dodatkowe bonusy typu wartość ataku pięćdziesiąt, możemy dostać kolejne dziesięć procent, jeśli oczywiście użyjemy kryształu energii plus dziesięć. Trzeba pamiętać, że kryształy energii dzielą się na kilka sztuk. Nie każdy daje nam dziesięć procent. Jest jeden procent, trzy procent, pięć procent, siedem procent, dziesięć procent. jeden, trzy procent praktycznie dwieście ka. pięć procent myślę, że już można sprzedać za pięćset ka. siedem około dwóch milionów, dziesięć moim zdaniem to jest około pięciu sześciu milionów. Teoretycznie opłaca się to robić, bo jest spora szansa, że na tym też da się zarobić, jeśli ktoś tego używa. A myślę, że po jakimś czasie siódemki, dziesiątki po prostu zejdą. Myślę, że cenowo nawet może być to trochę większa cena niż tutaj powiedziałem, więc tutaj trzeba uważać, bo jest możliwość naprawdę fajnego zarobku. Czas kryształów energii, czyli systemów energii, leci tylko wtedy, kiedy jesteśmy zalogowani na danej postaci. Kryształem energii da się handlować bez najmniejszego problemu, to jest to czerwone cudo z brązowym czymś. Odłamki energii, no najlepiej tak jak pokazałem, najlepiej tak robić, bo jest najsensowniej, najtaniej wychodzi tak naprawdę. A z odłamków energii, jak widzicie, można robić zupełnie inne rzeczy, czyli na przykład możecie sobie ulepszać ekwipunek na dziewięćdziesiąt, sto pięć plus, więc jest po co też takie coś robić, więc tutaj wszystko zależy od nas, jak będziemy pożytkować dany motyw odłamków energii. Natomiast same kryształy energii to fajny dodatek, tylko że zauważyłem, że bardzo mało osób o nich kompletnie pamięta, więc tutaj takie małe lekkie przypomnienie. Fajny bonus, fajny dodatek, bo jeśli mamy fajny, niewybudowany ekwipunek, możemy zyskać nawet dziesięć procent z naszych bonusów. Minus jest taki, że niestety nie jesteśmy w stanie, e, dokładnie stwierdzić, ile procent dostaliśmy, no bo nie ma żadnych dodatkowych statystyk, jakie posiadamy bonusy. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam serdecznie diim dwa, a Was zapraszam też do zapoznania się z innymi systemami, z serią z me-, bicia metinów i zarobkiem. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam diim dwa, a jeśli Wam się podobało, polub, skomentuj, subskrybuj. Do zobaczenia, pa pa!